O, nie, czekaj!
No dobra, moi państwo, wstajemy. Przecież nie będę was wyciągał.
Lepiej się zastosujcie. Przez całą zimę coś we mnie dojrzewało i za chwilę się tym z wami podzielę.
Dzięki, Stella.
A, takie małe wiosenne porządki. No wiesz, wietrzenie to moja specjalność.
Edward go pożarł!
No dobra, Edek, sam się o to prosiłeś.
Stella, czekaj. Nic mnie nie pożarło. Potknąłem się i...
No poważnie, właśnie obroża. Działa jak klucz. Otwiera się nią drzwi i...
No i co? Może ci się wydaje, że tak po prostu ci ją da, tak?
Nie mnie, moja mała femme fatale. Tobie.
Jej?
Mnie?
Tobie, Stella. Przekonasz kocura, żeby ci ją oddał. Posłużysz się osobistym urokiem.
Smrodem, wiem.
To ja się zaśmiałem?
Posłuchaj, złociutki. Przepraszam, może przez te cyngle trochę straciłeś ostrość widzenia, ale jakbyś nie zauważył, to jestem skunksem.
Na pierwszy rzut oka może, ale ja patrzę poza to, Stello, i widzę kotkę. A my tylko musimy trochę ją podrasować. Nożyce.
Nożyce? Co ty, co?
Proszę bardzo.
Ej, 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 uważaj! Węgiel! Węgiel? Ale...
Odwaniacz.
Sok pomidorowy.
Korek.
Korek! Tylko spróbuj mi to...
Udało się! No.
Jeszcze jedno.
Ała!
O, dość, gotowe. Panie i panowie, nasza rola dobiegła końca.
No, no.
O, mamciu.
Nie no, poważnie. Kurczę.
Co? O! Miau.
Dobra, złotko, twoja kolej.
Ta, miejmy nadzieję, że ten kot to skończony debil.
Podkład, start! Nie krowa udaje kota, miał być kot. No chyba, że ten kot lubi krowy. Są takie przypadki.
Kto narusza teren?
Jesteś kotem, jesteś kotem!
Jesteś kotem! Znaczy się ja jestem. Miau!
Cóż, istotnie. No sio, ba, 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 ba. No już zabieraj się stąd. Moja pani nie ma zwyczaju dokarmiać jakichś przybłęd.
Jakiś przybłęd? Dobra, sam chciałeś.
Co z obrożą?
Ej, ale masz fajną obrożę, kolego. Mogę ją sobie obejrzeć?
Nie, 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 bliżej nie podchodź. Nie zamierzam bratać się z plebsem, który nie wie, co to kuweta. <laughs> Precz, brudny gburze.
Brudny gburze? Brudny gburze?
O, mamciu, doigrał się.
Dobra, będzie tego. Powyżej uszu mam kolejnych ćwoków, którzy jak tylko mnie widzą, to dają nogę, bo myślą, że jestem brudna. Coś ci powiem, mądralo. Nie po to północy się robiłam na bóstwo, żeby potem jakiś tłusty kastracik mówił mi nie. Stary, ja sobie nawet tyłek musiałam malować, bo o korku to już nawet nie wspomnę.
Dość! Jeszcze nikt i to nikt nie mówił do mnie w ten sposób. To mnie obraża i podnieca.
Ale stary, ja tak mogę całą noc i dłużej. Pampuszku.
Dobra, moi państwo, jedziemy.
Jesteś twarda i roztaczasz taką jakąś przemożną aurę.
Ale że w sensie, bo... Że...
Masz coś takiego w oczach.
W oczach?
Masz w nich taki dziki fatalizm.
Dziki fatalizm. Kurteczka. O, ale przepraszam, na mnie czas?
Stella! Stella! A co z nami? Stella! A, Stella!
Posłuchaj, to nie twoja wina, ale to się nie może udać, rozumiesz? Bo ja jestem... Skunks! Otóż to. Miło było mi cię poznać. Odpalam! Naprawdę ci to nie przeszkadza?
Nie, to cena idealnie płaskiego nosa. Jestem pozbawiony węchu.
Facet pozbawiony węchu. Ty szopie w mordę niedoprany! Jak ja cię teraz walnę w te cyngle, to zobaczysz!
Wow, Stella, ja was uwalniam! Jakiś minimum szacunku!
Tak ci nagazuję, że jeszcze wnuki ci będą śmierdzieć! Nie będę mi tłoczył jakimś uwalniaczem!
Co takiego? Co? Że jak? Niedźwiedź!